Neymarito. Gdzie? Znajdź taranę. Ukończ tutaj od postaci piłkarskiej. Kurde. Strzel gola piłką do nogi jako Neymar. Likwidację dokonano jako Neymar. Ukończ zadanie od postaci. Jaka jest lekcja? Nie ma żadnej lekcji. Krato. Jak ja mam te wyzwanie zrobić, co? Matma, ale ja matmie powiedziałam, że mi nie będzie. Kurde. Jak ja mam je zrobić, te zadania? Może Neymara mam w szafce? Mam tu Neymara? Nie. Ej, jak zrobić tego Neymara? Co? Nie. Bo nie chce mi się. Jaka jest nagroda? 8 punktów, jedna epicka emotka. Kręcisz, wygrywasz. Kurde, jak? Na internecie trzeba będzie znaleźć. Musisz znaleźć piłki piłkarza. Serio? Na mapie piłkarza muszę znaleźć? To jest napisane? A gdzie jest ten piłkarz? A gdzie jest ten piłkarz, no? Dobra. Jak odblokować Neymara w Fortnite?
Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmicz i w dzisiejszym wstępie dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób w oficjalnym kanale. Link do Discorda jeszcze się nie zakończył. Drugi zwiastun, który został przedstawiony przez
Dobra, lecę na ten.
Ukończ zadania od postaci piłkarskich. Aha, dobra. To ja chyba wiem, jak już to mam zrobić. Muszę lecieć na przyjemny, porozmawiać z tą postacią i zrobić od niej jakieś zadania. Chyba tak, nie wiem. Ej, Domin, a ty piłeś Rabelko.